Powiedz.
A kiedyś było, kurwa, w milionerach pytanie. Tej.
Co?
Nie gadaj.
Nie gadaj.
Nie, nieważne.
Nie kłam. Co?
Nie.
Nie mogę jechać w czarny spokoju.
Co to jest?
Ty masz czarny w spokoju.
Cóż to jest?
Co jest? Opowiedz się.
Pomocy!
Nie, on jest czarny.
Jesteśmy
Nie.
Nie.
bliźniakami. O nie!
No i no kurwa.
A ja? Jaki jestem?
Jesteś zjebany.
Ja skaczę. Przybliżone. To nie jest przybliżone.
Prosto zmienić.
<laughs> Co?
Strzelają, Filip.
Ale co jest? Co się dzieje?
Nie.
Czemu? Coście zrobili?
Aj, no nic, staliśmy po prostu, kurwa.
It's offline.
Jako pierwszy umarłeś, Perła, byłeś czarny.
No.
Good ending.
Bijaj.
Klasyka.
Nie.
Oj, coś wiedziałem się, nie.
<laughs> Się kurwa wysuwa. Się wysuwa.
<laughs>
Co jest?
Go, go, go.
Co ci?
A ten co, kurwa?
<laughs> Good.
Biegnę.
<laughs> Kurwa biegnie po...
Czemu ty tak wolno biegniesz, kurwa?
<laughs> Kurwa pędzi.
Ty biegniesz tak, jak biegniesz z prędkością mojego chodzenia, nawet wolniejszy, kurwa jesteś. Dzięki.
Nie przejdziesz.
Nie. Ej, bo wszedł tam. Zostawił nas.
Robert.
<laughs>
<laughs> Bajo jajo, bajo. O kurwa, zniknął.
No i strzelili mnie, bo nie jestem czarny.
Zniknął. <laughs> Kurde, kuloodporność. <laughs> O kurde, co jest?
O mój Boże, moje dni są policzone.
Gdzie wy jesteście, kurwa?
Kurwa, przed tobą.
Biegniemy. No.
Co jest, kurwa?
Nie, można zabił.
<laughs> Biały przebieg, a może zdech. O, głupia baba.
Co?
<laughs> Ty kurwa jak biegnie. Co jest?
Jakiś lag chyba był.
Pędzi Robert. <laughs> Kurwa, poleciał.
Sejmuję.
Biegnę.
Może i tak.
<laughs> Biegnie.
O, gazuję go.
Ej, zamknęło go. <laughs> Bieg tam.
Ale się zesrałem. O kurwa. Kurwa, jak pędzi.
Ale leci. Na przodzie.
Ferdos, czy ty masz teraz 10 FPS-ów?
On nas poprowadzi.
Czy coś?
On nas poprowadzi.
18.
18? Ja też. Kurwa, zabiłem się przypadkiem.
<laughs>
Ja biały jestem! Chuje.
Co?
No białe ciało tam leży.
Co jest, kurwa?
Kurwa, zwidy jakieś ma.
No białe ciało tu leży, kurwa.
Ale kurwa, zwidy jakieś ma, Robert.
Ma screena, no. Białe ciało.
Kurwa ważna.
Wysyłam screena.
<laughs> Pojebało już mu się do reszty.
Całkowicie, kurde.
Sejmuję.
<laughs> Kurwa.
Żyję.
Nie.
<laughs>
Dwóch gatunków, kurde, pojedynek.
Otwórz.
Szkło wybił. <laughs> Kurwa, uważaj.
No brawo. <laughs> O kurwa.
A ten co, kurwa, tyłem biegnie. Nową moc opanował.
Jestem lepszy.
Tak dla mnie.
On tyłem biegnie szybciej niż ty, kurwa, przodem.
<laughs> No bo jestem murzynem, ja to w genach, że szybko biegam.
No patrz, jak on zasuwa, kurwa.
Kurwa.
Naprawdę kurwa kompa.
A ja idę prędkością, jak on biega.
Wyłącz cienie, Robert, może ci coś da.
<laughs> Tu nie ma cieni w tej grze.
Nie ma cieni. Ja nie mam cieni.
Jak nie ma.
Mam włączone.
O, zgasło.
Przepraszam. <laughs> Co to?
Nie!
To się otwieram.
Ratunku!
No gdzie zgubiłeś go?
Gdzie on jest, kurwa?
Kurwa zniknął.
Zgubił się.
Ale zapierdziela, co jest?
<laughs>
Ja też.
Tak, to niech robi. On dawno nie robił.
No ja już na emeryturze jestem, no.
No. <laughs> On od lat.
Jestem pewny, że Filip już robił więcej <laughs> razy kartę niż ty, Pergo.
No ja jeszcze narobiłem, kurde.
Ajo, jajo.
O, czekaj, jeszcze są nawigator.
Aż stworzysz, kurwa, potwora.
Nawigator origami dostałem z twojego kubka, masz.
Moc czarnego. Kubka?
No.
Nie.
Nawet murzynem nie jesteś. Jakoś.
<laughs> Zamknąłem cię.
Wiem, pokazać ci trika?
O kurwa, umarłem. Ale trik.
A, chyba. A, i co, i co? Jestem tu.
No Boże, wyszedłeś czarny. O Boże, co się z tobą stało? F.
Tak, to wypadł do gówna. Idź szukać, Lewik kontynuuje.
Robert.
Ty duchu przeklęty.
Robert. Idzie do niego. <laughs>
Idę po ciebie.
Rzuć na niego klątwę. Robert, biały i ma brodę.
Zaraz.
Kurwa, tak.
Alarm.
<laughs> Zniknął.
Zamykaj. Przepraszam, muszę przeżyć.
Alarm mi zniknął.
Zostawiamy go.
Nie zobaczy.
No, to
<laughs> Ale pobiegł.
Nie zobaczy.
Nie zobaczył nas.
Sezamie.
otwieraj się, kurwa.
Otwórz się. O.
O, kapitaniec. <laughs>
Nie, co tam? O, co to?
<laughs> On lata.
Teraz wrócę.
Co z nim? Musimy poświęcić murzyna.
Musimy go zostawić. Kurwa.
Kurwa, co za walka.
Sto też wzięli.
Cóż za moc. O kurwa.
To jest. Nie działa. O kurwa.
Kurwa, Robert. <laughs>
Nie.
Nie wierzę. Nie wierzę w to, kurwa.
Dobra, możemy już do Ancient Zone iść, Perlo.
Ale się stało. Tak? O.
A idę, kurwa, w stroju.
Ściągam.
Bo...
Tutaj będzie gejcik.
O kurwa, ten co?
Schody.
Ej, to jest ten save zepsuty.
O kurde. O Boże, ty.
O kurwa. A to kurwa co?
Porwali się.
A to co jest? Ja pierdolę.
Nie strzela do mnie.
Co się dzieje? Czarnuch, białas, ogórek, dwóch tych i tu jeszcze za ścianą jest trzeci.
Kurwa zniknął.
Kurde, sześciu ich tu jest.
W szafkę wszedł i zniknął. Czy czemu pokazuje, że Robert gra w SCP?
Wita. Ten las.
Dzięki za info, kurwa.
No właśnie.
Gdzie?
Uważaj, obok ciebie jest.
O kurwa.
Nie.
A biała co, kurwa? Pod schodami utknął.
O Boże, zrespiłem się i mnie zastrzelił od razu.
Co to kurwa jest za spinjitsu? Uważaj. Przywołujesz potwora jakiegoś. O kurwa, a to co?
Gonię, gonię, gonię.
Co jest? Zostaw mnie. <laughs>
O Boże, co się dzieje? Czemu on tak krzyczeli?
Kurwa biegnie.
Co jest?
Spierdala. Ty, <laughs> on nas prowadzi.
Ja go gonię.
Jest, idzie kolejny, kurde. Kolejny idzie.
Ale kurwa, celują do siebie. Co jest? A tu mam save'a, panowie.
Ja też mam tutaj ma. A ten co?
Co jest? Kurwa, speedruna wali.
Plaga.
Biegnie. Nie, uciekamy, uciekamy,
Co się dzieje?
A oni
Co się dzieje, kurwa?
uciekaj, uciekaj.
speedruna walą.
Oni speedrunują tego.
<laughs>
Dobra.
Ale kurwa.
Ej, strzela tyłem do mnie.
Ale on nie może przejść przez drzwi, plaga.
Ominąłem. No i dobrze. Jak tam stoi.
O kurwa.
O, Mogus. Czekamy na Filipa, czekaj.
Gdzie mam iść? Co jest?
Co jest?
Uważaj, bo tu będzie ten chłop. O, Amogus.
Amogus? Co to robi Amogus?
O, <laughs> o, plaga.
O. Zostaw mnie. A ten co, kurwa? Co jest? Co tu się dzieje?
Czekaj, i przechodzę przez tą drugą.
Filip.
Biegnę do was.
Umieram.
Chodzę.
<laughs> Nie umieraj, <laughs> nie umieraj, czekaj.
Pomóż mi. Umieram.
O Boże, widzę go, strzela w was. Biegnę, uciekam.
Cóż za moc, zobacz, cóż za pojedynek.
Filip.
Co jest? Umarli.
Ale mam save'a wcześniej.
Kurwa, głupi ludzie.
Tam jesteś głupi.
Co jest?
Zabiłem cię. Biegnę na drugą stronę. O jest, Electrical Center znalazłem.
O kurwa.
Nie, to co ty chciałem zrobić? Tiger, ewolucję.
Ewolucję.
To nie zadziała.
A co to jest, kurwa,
Kurwa,
No się zbagowało schody i nie umie wejść.
za potwór? Co to jest? Ewoluuje.
Ej, uwaga.
<laughs> To jest ewolucja.
Idźcie po lewo, idźcie, po lewo, idźcie, jak będziecie po schodach.
Co się dzieje?
Zsuwa się do mnie.
O, idiota zabił.
<laughs>
Zaraz się zwrócę.
Robert. <laughs> Ale kurwa kryjówkę wymyśliłeś.
No co jest z tym plagą?
Uważaj.
Ty, on mam...
On się patrzy na Roberta.
No właśnie widzę, stoję dosłownie za jego plecy mnie zabiły.
O.
Co jest, kurwa? No nie depty, skurwysyn.
Chodź, chodź tu. Chodź, lawa bro, chodź.
Co jest? Przez framugę przeszedł. Kurwa, idzie tu. O, skręcił.
Idzie.
Skręcił w dół.
Tu pisze, Że zostały wymienione kable w windzie z sekcji B rano.
Uważaj.
I ktoś powinien zrobić jakąś wiadomość.
Kurwa, co jest? Ale masz kurwa nogi krzywe.
O Boże, ty!
Co jest kurwa?
Zbagował się biały.
Co to?
Co jest?
Spinjitzu walnął, co ja pierdolę?
Nie.
Tiger!
O. Ty, bo on...
Kurwa, stary dziad w ścianie.
Co jest?
Kurwa,
Kurwa, jak się patrzy? Jebany obserwator.
No wyżej!
Gdzie?
Cóż za pot... Ale walka!
Żyję, nie żyję.
Kurwa, co tu się dzieje?
Ja umarłem czy przeżyłem?
To jest resp murzynów, co się dzieje?
Co się dzieje?
Toledo!
Co ty robisz? <laughs> Co jest?
Co jest kurwa? Się zgubił w labiryncie.
Ja się nie <laughs> Nie, dobra.
O kurwa.
Poszliśmy w porozumienie.
Nie, no oni sojusz mają. <laughs>
Zwycięży jego inteligencji, kurwa.
Bo tu są duch. Bo tu są jeszcze duch.
Ale się sunął. Kurwa, suwa się.
Nie! No ty się ten space zaczął do nas iść, kurwa.
No chodźcie tutaj wreszcie, no.
No. Czarni soja mają.
No tak, no nie troluj,
<laughs> Suwa się.
Gdzie idziemy?
A!
Nie, zabij mnie.
<laughs> Czarny z czarnym ma sojusz, ale biały się na niego rzucił.
Przestań.
Prawidłowo.
No od razu jak mnie zobaczył.
Selekcja naturalna. A to co, kurwa?
Idę, biegnę, idę się udaję, kurwa.
On biegnie, co jest?
Co jest, kurwa? Wydostał się z pułapki.
O kurde, plaga.
Kurwa, co jest? On mu plan tłumaczy.
Tiła zrobił.
Co jest, kurwa? Kurwa, ale pamiętasz ten moment, jak on przyszedł?
A co się dzieje? Duch mi...
O kurwa.
Ja przybywam, umarłem.
Duch mi wyjebał.
O nie.
Nie,
To jest przez te schody
Chuj bieg.
stąd przyszliśmy przed chwilą.
musimy, mi się wydaje.
Duch. Kurwa, każdy.
O Boże. O Boże. Dobra, skoczyłem za tobą. Flaga tam była.
No nie mogę tu wejść.
Nie, tu.
Kurwa, duch tu jest.
O Boże.
A to co, kurwa? O ja pierdolę.
O nie, żeby skoczyć teraz.
O kurwa.
<laughs>
Biała zbiegnie.
Nie, no i będzie wracał teraz całe lata.
Proszę powiedz, że sejwnąłeś, jak powiedziałem, że biegnie.
Nie.
Trzymaj, zrobiłem dla ciebie.
Szczególnie jak jesteś z samego tyłu. Trzymaj.
Kurwa, dzięki. To mój kubek.
Umyć jeszcze.
Biegnie!
Proszę cię.
Czekajcie, no czekaj na mnie.
Proszę cię.
<laughs> Kurwa, idę.
<laughs>
Ja idę, Robert.
O kurwa, demona mam na chimerze.
Sejwuj, sejwuj.
Wielki moment.
Sejwuję tu.
Kurwa, działa!
Działa.
Kurwa, działa.
Niemożliwe, niemożliwe!
Szybko, szybko zanim biała przybiegnie.
Działa, działa.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Niemożliwe, niemożliwe. Sejwuję windzie. O, jebło już coś.
Nie, nie szła.
Kurwa, co jest?
Nie.
Nie, no kurwa. Przepraszam.
Kurwa, plag z zawiasami poszło. O.
No tak, jeszcze mnie
I
Nie.
zabił, no.
Murzyna tylko trochę.
Ej, Plaga mnie zabił.
Nie da.
Go tu nie było przecież.
O, a białych nie chcę zabić. To jest morda.
Skąd on się pojawił?
No to jest morda.
W windzie, kurde.
Ej, to moje ciało nam się kurwa przy ścianę pojawiło, Tiger.
<laughs> Co jest, kurwa?
Biało spierdzielony. Skoczę, no. Grać się nie da.
Kurwa, plaga mnie zabił przez drzwi.
Hello!
Co jest, kurwa?
Wiesz ty kurwa, no i Tiger poleciał następnie, kurwa.
Tepaj się, tepaj się.
Ej, stoi przed windą plaga.
Ej, otworzyło się.
Ja go zaraz zabiję windę,
Bo nie działa
Ej,
czekaj.
winda, kurwa.
wyszli oboje, wszyscy, szybko.
Super, dużo mi to mówi.
Chodź tu, kurwa, no i murzyn.
Umarłem.
Nie.
Szybko, szybko, szybko. Nie, no murzynie ty. Co żeś zrobił?
Jadę windą! Umarłem. Plaga pojechał sam chyba.
Ty. I co jak on skończy? Oddaj ending, chuju. Murzyn ukradł ending. Co jest, kurwa? Murzyn ewoluuje.
On tu dalej jest w windzie. Ty, i on wchodzi w ścianę.
Odleciał.
O kurde.
A ten co, kurde.
Nie tym razem.
Pomocy.
A to co?
No i bardzo dobrze.
No.
Te gate'y to też jakieś SCP, człowieku.
Naprawdę się spalić.
Co jest? Double kill. Co jest, kurwa, drugi murzyn.
Mój stary dziad wziął.
Oni tam siedzą cały czas.
Drugi może.
O.
Zabił mnie.
<laughs> Co jest?
Ty, ej, napisałem teleport gate A i jestem do tego, na końcu gry.
Co jest?
Ej.
Weź następny.
F3 i napisz teleport spacja GTA bez spacji.
Nie, nie można tak, to jest cheatowanie. Nie, nie można.
Wychodzi czarny. Tepaj, tepaj, Filip, szybko.
Teleport KT, jak później?
Cheatowanie.
GTA po prostu, bez spacji. On cię zabił.
<laughs>
No i kończymy to. Całkiem
To jest cheatowanie to jest, kurde, no.
Się w ogóle...
wszystko git.
Na pewno nie powinno tak być.
O to kurwa co było?
Nie, no znowu się zbagowało.
Helikoptery latają. Wychodzi, co?
Oni powinni nas tu zatrzymać.
On kurwa wchodzi! On wchodzi, co jest?
Widzisz tych gościów?
Patrz na tego, już go wynosi całkowicie. Odlatuje.
To jest cheatowanie.
Ty, tutaj coś jest! Ej, chodźcie tu!
Nie wiedziałem, że tak się tam. Jak tu pójdziemy...
Ja też nie.
No to jest prawidłowy ending o ten. Ale jeszcze nie teraz.
Nie, no proszę.
<laughs> Strzelają do murzyna. Co jest?
<laughs> Nie mogę nic
Idą po nas.
Siedzą.
zrobić.
Kurwa, grupują się.
Nie.
O i dobrze, dobrze.
Kurwa.
Good ending. <laughs> Zrobię wszystko, żeby to skończyć. To ten ranik. Nieważne co się stanie, to ten ranik. O kurwa, co to jest? Co jest? Ej, grupa cała znikła.
Chodź, chodź.
Nie, nie klik, kurwa.
To nie bardzo.
Kurwa. Przelećmy tam, kurde.
No kończymy. No, przelać.
Ej, zamknęło się.
Chodź.
No.
Chodź. Kurwa, chuj wam w dupę. Kurwa. Murzyn nieśmiertelny, co jest? Kuloodporność ma. W drogę, panowie, kończymy.
Idź Filip pierwszy, bo ty nie miałeś tego zakończenia.
Ej, ja to kończę, to jest ten ending.
Kurde, umarł.
Zabił mnie.
O, jest zakończenie.
O kurwa. Co jest?
Ty, włączyłem no clipa, wypierdzielam stąd.
Powiedział, że wiemy za dużo. Co jest?
No, oni nas zabiorą.
Kurwa, zabrali mnie. Gdzie mnie zabrali? Do Syberii. Błagam, odsuń się od niego.
<laughs> Kurwa.
<laughs>